Dobra, więc mamy różnicówkę trójfazową zasiloną. To teraz musimy jeszcze zasilić różnicówki te jednofazowe. I zrobimy sobie też takim samym stylem połączenia, jak tu sobie zrobiliśmy. Więc pójdziemy sobie z listwy neutralnej, pójdziemy sobie na pierwszą różnicówkę i z pierwszej różnicówki odejdziemy sobie na drugą różnicówkę. Pamiętając też przy tym, że tutaj musi być zachowana te przekroje przewodów, prawda? Więc jeśli zrobimy ten pierwszy, o ten, który teraz robimy, za cienki, to nam to nie zadziała. To nie jest wcale trudne, tylko trzeba po prostu pomyśleć, czy no, potraktować prąd trochę jak wodę. Że jak woda nam nie przejdzie przez za cienką rurkę, no to nam nie zrobi nic więcej, nie? O, troszkę za daleko. Ups. Gdzie napięte jak barania torba. <laughs> Nie róbcie tak w tablicy, bo to nie fajne jest, jak jest coś tak napięte. Ja zawsze zostawiam jakieś większe zapasy, ale tutaj powiedzmy na potrzeby filmu sobie zrobimy tak, żeby było ładnie widać. I teraz musimy sobie naszą różnicówkę pierwszą zasilić z drugą różnicówką. Więc sobie bierzemy i tak samo przygotowujemy taki mostek. Robimy sobie pyk, pyk, pyk. I to samo. Pamiętaj, że też przy takich stykach, jak ja robię, czyli podwójne na przykład, podwójne przewody, to te przewody to max 2 powinny być pod jednym stykiem, żeby tam więcej tego nie pchać, bo jeśli włożymy więcej, to ten styk wtedy jest taki nierównomierny i to też może wywołać jakiś tam pożar czy coś takiego. Więc to, chyba że masz tulejki, jak to w tulejki wkładasz i zaciskasz, jakieś takie podwójne czy coś, no to wtedy jest ok, nie? A tak luzem, żeby nie było, jak niektórzy na przykład wkładają 3 druty pod takie coś, to za dużo jest.